Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział 5. Marketing i sprzedaż. 5.4 E-mail marketing. Zagadnienia. 5.4.1 Budowanie listy mailingowej. 5.4.2 Segmentacja listy. 5.4.3 Tworzenie wartościowych treści. 5.4.4 Automatyzacja. 5.4.5 Mierzenie skuteczności. 5.4.6 Podsumowanie. E-mail marketing to jedna z najskuteczniejszych strategii marketingowych, która pozwala na bezpośrednią komunikację z klientami. W przypadku sklepów dropshippingowych, e-mail marketing jest nieocenionym narzędziem do budowania relacji z klientami, zwiększania sprzedaży i lojalności. Dlaczego e-mail marketing jest ważny dla sklepów dropshippingowych? Budowanie relacji z klientami, regularna komunikacja pozwala na budowanie zaufania i lojalności wśród klientów. Zwiększenie sprzedaży, dobrze skonstruowane kampanie e-mailowe mogą prowadzić do wzrostu sprzedaży. Personalizacja, możesz tworzyć spersonalizowane wiadomości, które są bardziej atrakcyjne dla odbiorców. Mierzalność, dzięki narzędziom do e-mail marketingu możesz śledzić skuteczność swoich kampanii. Jak prowadzić skuteczny e-mail marketing? Formularze zapisu, umieść formularze zapisu na swojej stronie internetowej, w social media i w innych miejscach, gdzie pojawia się Twoja marka. Incentywy, zaoferuj coś w zamian za zapis na listę, np. rabat na pierwsze zakupy, e-booka lub dostęp do ekskluzywnych treści. Double opt-in, potwierdź adresy e-mail, aby uniknąć spamu i zwiększyć zaangażowanie. Dziel listę na segmenty, podziel swoich subskrybentów na grupy w zależności od ich zainteresowań, historii zakupów lub innych czynników. Personalizacja wiadomości. Dzięki segmentacji możesz tworzyć bardziej spersonalizowane wiadomości, które będą bardziej relevantne dla odbiorców. Newslettery. Regularnie wysyłaj newslettery z ciekawymi artykułami, promocjami i nowościami. Witamy na pokładzie, przygotuj powitalną wiadomość dla nowych subskrybentów. Opuszczasz nas. Wyślij wiadomość do osób, które zrezygnowały z subskrypcji, aby spróbować je przekonać do powrotu. Promocje i wyprzedaże. Informuj o promocjach i wyprzedażach. Workflows. Zautomatyzuj procesy, takie jak wysyłanie powitalnych wiadomości, przypomnienia o porzuconych koszykach czy wiadomości urodzinowe. Narzędzia. Skorzystaj z narzędzi do e-mail marketingu, takich jak MailChimp, Klaviyo, Sendinblue. Otwarcia. Sprawdź, ile osób otworzyło Twoje wiadomości. Kliknięcia. Zobacz, na które linki w wiadomościach klienci najczęściej klikają. Konwersje. Zmierz, ile osób dokonało zakupu po kliknięciu w link w wiadomości. Przykładowe tematy wiadomości e-mail. Witamy na pokładzie. Dziękujemy za dołączenie do naszej społeczności. Oto specjalny rabat dla nowych klientów. Nowości w sklepie. Odkryj najnowsze trendy w modzie. Porzucony koszyk, nie zapomnij o produktach, które dodałeś do koszyka. Urodzinowe życzenia. Z okazji Twoich urodzin otrzymujesz specjalny prezent.
Narzędzia do e-mail marketingu. MailChimp, popularne narzędzie oferujące szeroki zakres funkcji. Klayo, zaawansowane narzędzie do personalizacji e-maili. Sendinblue, kompleksowe rozwiązanie do e-mail marketingu i marketingu SMS. E-mail marketing jest niezwykle skutecznym narzędziem do budowania relacji z klientami i zwiększania sprzedaży. Regularna komunikacja, personalizacja i automatyzacja to klucz do sukcesu. Pamiętaj, że najważniejsze jest dostarczanie wartościowych treści, które będą interesować Twoich odbiorców. Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział 5. Marketing i sprzedaż. 5.4 E-mail marketing.